W rzeczywistości widzimy tutaj sumeryjską tabliczkę, która przedstawia drzewo życia otoczone przez boskie istoty. Tutaj widzimy Anunnaków po obu stronach.
W szczególności Mezopotamczycy rozumieli trójki pitagorejskie na poziomie zaawansowania, którego się nie spodziewaliśmy.
Tak jakby w jakiś sposób wiedzieli, że Jowisz jest większy niż Mars. Oni, oni wiedzieli te rzeczy w jakiś dziwny sposób.
Przez tysiące lat gliniane tabliczki z starożytnego Sumeru pozostawały nieczytane. Ich przekazy były wyryte w języku zbyt skomplikowanym, by go w pełni odszyfrować. Ale teraz, po raz pierwszy, sztuczna inteligencja złamała ten kod. A to, co ujawnia, kwestionuje wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o historii ludzkości. Te tłumaczenia nie dotyczą tylko handlu czy zbiorów. Zawierają idee, które wydają się zbyt zaawansowane, jak na swoje czasy. Czy starożytni ludzie rejestrowali wiedzę naukową, śledzili cykle kosmiczne, a nawet rozumieli genetykę na długo przed nowoczesnymi odkryciami? To właśnie zaczyna pokazywać sztuczna inteligencja. Odkrywając znaczenie tych starożytnych tekstów, stajemy przed narastającym pytaniem: co jeszcze przeoczyliśmy? Cywilizacja z gliny. Około sześć tysięcy lat temu na terenie dzisiejszego Iraku powstały pierwsze miasta między rzekami Tygrys i Eufrat. Ludzie, którzy je zbudowali, nazywali siebie czarnogłowymi. Znani jesteśmy ich jako Sumerowie. To, co wyróżniało ich rozwój, to jego nagłość. W przeciwieństwie do innych kultur, które rozwijały się powoli od wiosek do miast, przemiana Sumeru dokonała się szybko. Pismo, rządy, systemy handlowe i astronomia pojawiły się równocześnie. W centrum tego wszystkiego znajdowała się glina. Formowali ją w cegły do budowy miast, naczynia do handlu oraz tabliczki służące pamięci. Ich system pisma klinowy pozwalał im na trwałe zapisywanie nie tylko liczb i inwentarza, ale również praw, opowieści, umów i poezji. Ich system liczbowy, oparty na sześćdziesiątce, wciąż kształtuje nasze życie. sześćdziesiąt sekund w minucie, sześćdziesiąt sekund w minucie, sześćdziesiąt sekund w minucie, sześćdziesiąt minut w godzinie, trzysta sześćdziesiąt stopni w kole. Taki sposób myślenia matematycznego był głęboko zakorzeniony w ich kulturze, a w tych samych glinianych zapiskach uczeni zaczęli dostrzegać niezwykłe szczegóły. Wśród zapisów rolniczych i przepisów na piwo znajdowały się fragmenty o rytualnym leczeniu, skomplikowanych mapach gwiezdnych oraz wiedzy, która zdawała się nie pasować do epoki. Przez lata większość tego materiału była nieczytelna, zablokowana przez złożone pismo, gdzie każdy symbol mógł mieć wiele znaczeń w zależności od kontekstu. Odszyfrowanie nawet kilku tabliczek mogło zająć całe życie. Tylko nieliczni eksperci posiadali takie umiejętności. W tym właśnie miejscu pojawiła się sztuczna inteligencja. Maszyny uczą się sumeryjskiego.
W Monachium badacze zaczęli stosować uczenie maszynowe do starożytnych tekstów, trenując systemy, aby cyfrowo rekonstruowały połamane tabliczki niczym ogromną układankę. Na początku sztuczna inteligencja potrafiła jedynie dopasowywać wzory i fragmenty. Jednak w miarę nauki stawała się zdolna czytać na przestrzeni stuleci ewoluujących stylów i nawet rozszyfrowywać pismo różnych skrybów. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku modele A I opracowane na uniwersytetach w Tel Awiwie i Ariel potrafiły niemal natychmiast tłumaczyć akadyjski język wielu tabliczek klinowych na angielski. Tam, gdzie wcześniej potrzebowano lat, tłumaczenia zajmowały teraz godziny. Jak napisał jeden z mediów, było to jak połączenie tłumacza Google z wehikułem czasu. Przełom nastąpił właśnie wtedy, gdy archeolodzy odkryli nowe zbiory nienaruszonych tabliczek. W północnym Iraku, na stanowisku zwanym Kurt Kaburstan, znaleziono zestaw niemal doskonałych tabliczek, które uważa się za transkrypcję jeszcze starszych oryginałów. W tym samym czasie w Girsu odkryto ponad dwieście nietkniętych tabliczek i sześćdziesiąt pieczęci cylindrycznych wyrytych w kamieniu. Wiele z nich było przechowywanych w pojemnikach wyłożonych bitumem, które chroniły je przed uszkodzeniami przez tysiąclecia. Tabliczki te zawierały odniesienia do wcześniejszych wydarzeń, co skłoniło niektórych historyków do przekonania, że mogą zachować wiedzę z początków cywilizacji sumeryjskiej. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku badacze z Uniwersytetu w Würzburgu opracowali narzędzia rozpoznające idiomy, terminy techniczne i niuanse, które od dawna umykały ludzkim tłumaczom. A im więcej sztuczna inteligencja odkrywała, tym dziwniejszy stawał się obraz. Dziwna wiedza odradza się. To, co zaczęło się od rozszyfrowywania inwentarza i astronomii, przerodziło się w coś znacznie bardziej skomplikowanego. Niektóre z przetłumaczonych tekstów zawierały precyzyjne zapisy planetarne, odniesienia do przesileń oraz opisy wyglądające na precesję osi Ziemi, kołysanie się obrotu planety, które naukowcy zrozumieli dopiero niedawno. Jeśli to prawda, oznaczałoby to, że Sumerowie obserwowali cykle kosmiczne trwające dziesiątki tysięcy lat. Zapisy medyczne były równie zaskakujące. Tabliczki wspominały o środkach antyseptycznych, metodach leczenia ran, a nawet diagnostyce opartej na tętnie. Niektóre teksty śledziły choroby dziedziczne w rodzinach, co sugeruje wczesne rozumienie dziedziczności, na wiele wieków przed pojawieniem się koncepcji genetyki. Inne fragmenty opisywały metalowe pojemniki zanurzone w kwaśnych cieczach. Używano słów takich jak iskra, prąd i promienny blask. Podobieństwo do tego, co dziś nazywamy baterią z Bagdadu, starożytnym artefaktem, który według teorii mógł generować ładunek elektryczny, jest trudne do zignorowania. Niezależnie od tego, czy były to eksperymenty, czy przypadki, wyraźnie dokumentowały reakcje zgodne z nowoczesną nauką o elektryczności.
Jeszcze bardziej alarmujące były fragmenty o kamieniach, które przypalały ziemię i truły ją, zakopywanych głęboko, by powstrzymać ich niebezpieczeństwo. Dziś znamy szkło pustynne i stopione kwarce, często powstające na skutek intensywnego ciepła po uderzeniach meteorów. Jednak niektórzy uważają, że te starożytne zapisy mogą sugerować coś więcej. Obok tych tekstów znajdowały się wzmianki o istotach zwanych Anunnaki. W wczesnych mitach Sumeru byli kosmicznymi sędziami, w późniejszych teoriach marginalnych stali się czymś innym. Zaprojektowani, nieurodzeni. Niektóre tłumaczenia sugerują, że Anunnaki byli zaangażowani w kształtowanie ludzkości. Według mitów takich jak Atrahasis i Genesis z Eridu miało miejsce powstanie wśród niższych bogów zwanych Igigi, którzy odmówili kontynuowania pracy fizycznej. Anunnaki, potrzebując zastępców, stworzyli ludzi, mieszając glinę z czymś zwanym boską esencją. Pierwszym z tych istot był Adamu. Wczesne wersje ludzi miały wady, były bezpłodne lub nieskuteczne. Teksty sugerują wielokrotne próby i poprawki, aż do stworzenia wersji zdolnej do życia. Z pomocą sztucznej inteligencji badacze zaczęli dostrzegać techniczne zwroty zawarte w tych starożytnych opowieściach, takie jak mieszanka esencji, wydajność prototypu i zdolność rozrodcza. To nie słowa zwykle występujące w mitologii. Brzmią raczej jak notatki z laboratorium. Niektórzy teoretycy łączą to z anomaliami w ludzkim D N A, takimi jak fuzja chromosomu drugiego, jako potencjalne pozostałości starożytnej manipulacji. Następnie pojawia się teoria Nibiru, rzekomej planety na długiej eliptycznej orbicie. Według Zecharii Sitchina Anunnaki pochodzili z tego świata, żeby wydobywać złoto i stworzyli ludzi jako pracowników. Sumerowie rzeczywiście zapisywali katastrofy związane z wydarzeniami niebieskimi. Ogromne powodzie, czerwone niebo, odwrócone rzeki. Czy odnosili się do ustawień planetarnych, czy do mitycznej interpretacji naturalnych katastrof? Granica pozostaje niejasna. Kolejne niespodzianki nastąpiły później. Jeden dokument, sumeryjska lista królów, notuje władców, których panowanie miało trwać dziesiątki tysięcy lat. Pierwszy król, Alulim, rzekomo rządził przez dwadzieścia osiem tysięcy osiemset lat. Późniejsi królowie panowali setki lat, nadal znacznie dłużej niż zwykłe ludzkie życie. Niektórzy uważają, że te długie panowania miały charakter symboliczny. Inni wierzą, że mogą wskazywać na coś innego, szczególnie w połączeniu z niezwykłymi znaleziskami archeologicznymi. W grobowcu królowej Puabi odkryto czaszkę z naturalnym wydłużeniem, nie będącym efektem kształtowania czy związania, lecz czymś innym. W pobliżu znajdowały się szkielety mierzące ponad dwa metry wzrostu, co było rzadkością w tamtej populacji. Połącz to z częstymi wzmiankami w sumeryjskich tekstach o zachowaniu boskiej linii krwi, zwanej nasieniem Anu, a pytanie tylko się powiększa.
Bogowie Prymeczykrej cykle. Sumerowie nie byli jedynymi, którzy twierdzili, że ich władcy pochodzą od bogów. Egipcjanie, Inkowie i inne kultury również nalegały, że ich linie krwi wywodzą się od bóstw. Jednak Sumerowie mogli być pierwsi, którzy to spisali. Ich język był pełen znaczeń, a nawet podstawowe słowa takie jak me mogły oznaczać boską władzę, zasady kulturowe lub przedmioty fizyczne, w zależności od kontekstu. Niektóre z tych interpretacji prowadziły do nieporozumień. Jedna tabliczka, W A dwa cztery trzy, była przez Sitchina uważana za mapę gwiazd. Uczeni później zidentyfikowali ją jako tekst dedykacyjny. Jednak sztuczna inteligencja teraz zaznacza inne fragmenty o poważniejszych implikacjach. Teksty, które wcześniej odrzucano jako poetyckie, teraz wydają się opisywać prawdziwe cykle. Epoki dobrobytu przeplatane upadkiem. Zdumiewająco pokrywają się z znanymi wydarzeniami klimatycznymi, jak cztery przecinek dwa tysiące lat suszy, która doprowadziła do upadku Imperium Akadyjskiego. Opisuje rzeki płynące wstecz, gwiazdy zaciemniające niebo i słońce, które nie wschodzi. Przez lata traktowano to jako mityczne wyolbrzymienie, ale wraz z pojawianiem się kolejnych przekładów, sztuczna inteligencja zaczyna dopasowywać te opowieści do rzeczywistych danych, łącząc starożytną pamięć z nauką o klimacie. To nie tylko to, co mówią tabliczki, ale jak spójne są one w czasie, przestrzeni i u różnych autorów. Ich bogowie tworzyli ogromny panteon, ponad trzysta bóstw związanych z naturą, funkcjami i pojęciami. Niektórzy, jak Enlil i Enki, byli centralni dla kosmicznego porządku. Inni, jak Ninhursag czy Inanna, zajmowali się narodzinami, uzdrawianiem, miłością i wojną. A wiele więcej pozostaje w połowie przetłumaczonych, czekających w muzealnych archiwach. Każdy fragment przynosi nowe imiona, nowe mity i czasem nowe zagadki. Przez wieki uczeni pomijali dużo z tego materiału, odrzucając go jako lokalne, folklorystyczne lub prymitywne opowieści. Ale dzięki sztucznej inteligencji zagłębiającej się w nieprzeczytaną glinę, obraz się zmienia. Cywilizacja sumeryjska mogła doświadczyć więcej niż sądziliśmy, lub może pamiętać więcej niż zrozumieliśmy. Jeśli sztuczna inteligencja odsłania znaczenia tam, gdzie kiedyś widzieliśmy mity, co jeszcze leży nieodczytane w tabliczkach ciągle zakopanych? Zasubskrybuj, aby otrzymać więcej dokumentalnych historii takich jak ta i podziel się swoimi przemyśleniami, co się wydarzy dalej.